Mieli być jak dwa samochody jadące tuż za sobą, ale zdecydowali się na wojnę. Kongres Nowej Prawicy nie poprze Janusza Korwin-Mikkego w wyborach prezydenckich. Stawia na mało znanego adwokata z Warszawy. Czy bratobójcza wojna zaszkodzi konserwatywnym liberałom? O tym Adrian Gąbka.
Nazwa partii, która zorganizowała w Sejmie konferencję, to Kongres Nowej Prawicy. W statucie ugrupowania jest też mowa o nazwie skróconej. To Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. Ale ugrupowanie właśnie wycofało poparcie dla popularnego europosła w majowych wyborach prezydenckich.
Niestety zaczął organizować konkurencję przeciwko nam, no i niestety nie możemy popierać kogoś, kto nas zwalcza.
A zwalczanie ma polegać na założeniu ugrupowania Korwin, czyli Koalicja Odnowy Rzeczypospolitej, Wolność i Nadzieja. Już w pierwszym sondażu nowa partia zdobywa większe poparcie od starej. Sytuację K N P ma poprawić kandydat na prezydenta, czyli Jacek Wilk. Warszawski adwokat jednak nie ukrywa, że programowo nic nie różni go od Korwin-Mikkego.
My inaczej zawsze staraliśmy się formułować te, te wypowiedzi i te postulaty, co przyniosło sukces w wyborach europarlamentarnych, jak, jak sądzę. I właśnie tą drogą chcemy iść. Programu, można powiedzieć nawet w pewnym skrócie korwinizmu, ale z inną twarzą.
Korwin-Mikke nie obawia się nowego konkurenta. Wierzy, że dziesiątego maja wywalczy wejście do drugiej tury.
Tłumy ludzi przychodzą na nasze spotkania, tylko ludzie nie bardzo wierzą, że można wygrać. Jak zobaczą, że jest szansa obalenia tego złodziejskiego, bandyckiego reżimu, no to zobaczymy, co będzie.
Tłumy pchają się też do stołecznego sądu rejonowego, żeby zarejestrować partię Korwin. Jak dotąd wpłynęły cztery wnioski w tej sprawie. Lider nowej partii mówi o dowcipnisiach, ale jego konkurenci nie wierzą w przypadki.
Wszystkie one powinny zostać przyjęte, bo wtedy dopiero Janusz Korwin-Mikke będzie czuł się do, dobrze, kiedy będzie de facto miał cztery partie, których będzie mógł przeskakiwać. Jak mu się znudzi poparcie jednej, to przejdzie do drugiej.
Każdy wyborca będzie miał swojego Korwina, czyli na każdą partię Korwin przypadnie jeden procent. To może by stworzyli koalicję Korwina z Korwinem, z Wilkiem Korwinem.
Dowcipnisie zakładają też fikcyjne profile na Facebooku Korwinowi. Na jednym pojawiły się antyklerykalne zdjęcia, a potem oświadczenie. Jeden z twórców partii miał się nie wylogować z Facebooka po lekcji informatyki.
Ktoś, kto się podszywa, tego rodzaju rzeczy zdarzają się standardowo w internecie. Czasami robią to ludzie zgrabnie, dowcipnie, czasami nie.
Partia ogłosiła też internetowy konkurs na swoje logo. To jedna z propozycji. Widać na niej Sejm powieszony na szubienicy. Już w niedzielę dowiemy się, która propozycja zwycięży. Wtedy konwencja partii Korwin. Adrian.